dwudziesty siódmy dzisiaj, jejku, lipca dwa tysiące dwudziestego piątego, niedziela, Dzień Słońca. Yy, księżyc już mamy w Pannie. Hej, Filip, przestań. Yy, z freehanda kręcę, dwa dni nic nie nagrałam, mam zapisane te karty, yy, ale tak yy, robię stopniowo porządek yy, na karcie pamięci, bo mi się po prostu już nic nie mieści. Mam nadzieję, że zdołam nagrać dziś. Karty dnia, no jak widać, bardzo przepiękne, ogólnie rzecz biorąc, no koło fortuny, energia pomyślnego jednak losu. Jeżeli coś w życiu się dzieje takiego nieprzyjemnego, a pokazuje się koło fortuny, no to jest to znak, że będzie ten obrót losu na lepsze, tak? Wiemy oczywiście, że to nie do końca tak wygląda, ale na potrzeby takiego szybkiego y, przepływu informacji ode mnie do Was, tak to będę ujmować. Y, no więc lepszy los, jakieś pozytywne wieści, zdarzenia, y, pozytywne przemiany w nas, wewnątrz. No i słoneczkiem to jest podparte, czyli jakaś część naszej rzeczywistości, co do której mieliśmy do tej pory niepewność, jakieś przykre może uczucia, coś nie do końca grało. No to słońce pojawia się w słońcu, no i jest to spełnienie, jest to wyjaśnienie spraw, tak? Yy, olśnienie takie i no blask słoneczny pada na te obszary życia, no, które nas interesują, czyli dobrze, tak? No ale na spodzie talii jest tutaj księżyc. Wciąż gdzieś jest w nas najpewniej coś, co głęboko skrywamy, co nie ujawniamy. Dlaczego mówię w nas, wewnątrz? No bo wielkie arkana, zresztą widzicie, to są same wielkie arkana. Więc myślę, że dokonała się tu w ciągu ostatnich dni. Może ja jutro przytoczę, albo za chwilę, jak zobaczę, że mi starczy czasu, miejsca <laughs> na karcie. Wygląda to jak takie karty transformacyjne, takie energie transformacyjne, ale wciąż gdzieś są rzeczy do odgrzebania, do odkopania, do dowiedzenia się na ich temat. Coś związanego z kobiecością na pewno należy odkryć, uzdrowić, jeszcze przemyśleć. A co tam mamy dalej? Dziewięć buław. Wciąż jakaś asertywność i samoobrona jest wymagana. Więc odczytuję te karty tak. Yy, ogólnie bardzo pięknie i jeśli macie taki spokój wewnętrzny dzisiaj co do jakiejś sytuacji, sprawy, Yy, to super. I możecie mieć, możecie mieć zaufanie. Jezu, możecie, to możecie jak chcecie, yy, ale no tak, możemy mieć to zaufanie i wierzyć w szczęśliwy obrót losu. Jednak coś jest wciąż do uzdrowienia, coś jest wciąż do ujawnienia, coś jest wciąż do pokazania. I tutaj tak mówię, kłania się no, kobieca linia rodu. No bo jeśli chodzi o przemiany wewnętrzne, tutaj coś. No ale uzdrawiamy, uzdrawiamy. No dobra, bo ja jeszcze wyciągam takie karty prywatne, więc też już śpieszę je nagrać. No a tymczasem fantastycznej niedzieli, Dnia Słońca.